Doczekaliśmy 33. niedzieli zwykłej w ciągu roku. Słowo Boże to z Ewangelii prowadzi nas do myśli na temat czasów ostatecznych. Dzisiejszy fragment Ewangelii bardzo może katastroficznie brzmieć, ale trzeba może wrócić do początku tego 13 rozdziału, kiedy to Jezus, będąc na Górze Oliwnej z czterema tylko uczniami, z Piotrem, Janem, Jakubem i Andrzejem, zaczyna odpowiadać na ich pytania. Zadali mu pytanie w kontekście prawdopodobnie tych wcześniejszych wypowiedzi Jezusa na temat tego, że Mesjasz ma cierpieć, być ukrzyżowany i że zmartwychwstanie. I dzisiaj pojawia się pytanie, kiedy to się stanie? I Pan Jezus zaczyna powoli opowiadać o tym wielkim prześladowaniu, które w każdym pokoleniu może mieć miejsce i w każdym czasie może się wygenerować. Mówi o przyjściu Syna Człowieczego także. Mówi o burzeniu. Mówi o świątyni jerozolimskiej, z której kamień na kamieniu nie pozostanie. Wszystkie te słowa Jezusa brzmią z jednej strony zatrważająco, ale odnajdźmy też, już szczególnie w tej dzisiejszej Ewangelii, słowo, które mówi, że Jezus pośle swoich aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata. Zatem o kogo tutaj chodzi? Przede wszystkim chodzi o tych, którzy będą wierni Chrystusowi w każdym czasie i w każdym pokoleniu. Bo każdy czas może zrodzić zło, może zrodzić konflikt, ale każdy czas jest też dobry do tego, aby wzrastać w Bogu, aby być uczniem Jezusa, aby wierzyć i tę wiarę umacniać. I właśnie takich zechce Chrystus, przychodząc, zebrać tutaj. Czy mowa jest tylko o czasach ostatecznych? Raczej nie, bo tak jak wspomniałem, każde pokolenie, które trwa według tradycji żydowskiej około 40 lat, ma różne doświadczenia. Dla nas Pan Jezus daje jeszcze pouczenie: uczcie się od drzewa figowego. Jeśli gubi liście, idzie zima, jeśli pojawiają się pąki, idzie wiosna. Widzicie te znaki? Widzicie to, co zatrważa was w dzisiejszym świecie? Tym bardziej garnijcie się do mnie, mówi Chrystus. Dlatego w kontekście dzisiejszych słów chcemy zapytać siebie też o naszą bliskość Pana Jezusa, nasze oddanie wobec Pana Jezusa i jednocześnie postanawiać, aby bardziej do Niego przylgnąć, bo do kogóż pójdziemy, jeśli nie do Ciebie, Panie Jezu, w sytuacji, w której świat nas zatrważa.